To było tak, że w 2002 roku kończyły się czteroletnie rządy, pierwsze rządy Fideszu i Viktora Orbána jako premiera. On został premierem bardzo wcześnie, miał tam 32-33 lata. Te rządy toczyły się nieźle. Był powszechnie uważany za dosyć udane. Sondaże pokazywały, że ludzie są zadowoleni, że jest dobrze oceniany. Dzień przed wyborami, wszyscy byli przekonani, że Fidesz wygra. Dzień przed samymi wyborami było posiedzenie rządu, na którym oni rozmawiali, jak potem znam to z ich wspomnień, zastanawiali się, czy następnego dnia będą musieli tworzyć znowu koalicję, bo oni rządzili w koalicji rządowej, tam z dwoma mniejszymi ugrupowaniami, czy wygrają tak zdecydowanie, że już ta koalicja nie będzie potrzebna, będą mogli rządzić samodzielnie. Nikt nie wątpił w to, że Fidesz wygra. No i okazało się, że Fidesz przegrał. Minimalnie, ale nie uzyskał tyle, socjaliści uzyskali, co prawda ciut mniej głosów, ale mieli układ koalicyjny znacznie lepszy i widać było, że te wybory są przegrane. To był szok. Znaczy dla nich, ja rozmawiam z wieloma tymi ministrami, każdy właśnie używał tego słowa. To był szok, wstrząs. Oni się tego nie spodziewali. Nic, żadne badania socjologiczne tego nie pokazywały. Co więcej, dzień po wyborach znowu pokazywało, wychodziło, że Fidesz powinien wygrać. Oczywiście rozmaite tam powstawały teorie spiskowe i niespiskowe, czy te wybory były sfałszowane, czy nie. Orbán zdecydował, że uznają ten wynik wyborów, nie protestują, że być może rzeczywiście oni przegrali, ale to wywołało też niezwykłe emocje wśród wyborców, wśród tych, którzy wierzyli, że ten rząd będzie dalej rządził i którzy bardzo mocno popierali. Tam zresztą polityka, Węgrzy bardzo emocjonalnie przeżywają politykę, dużo bardziej niż my, chociaż wydaje się, że już trudno bardziej przeżywać emocjonalnie niż my Polacy. To w ogóle my jesteśmy bardzo spokojni, zrównoważeni, spokojni, niepodzieleni, pogodzeni ze sobą i blisko współpracujący. Tam jest wojna wewnętrzna i tam są nieprawdopodobne emocje. Proszę sobie wyobrazić, że po tym jak oni przegrali wybory, następnego dnia, czy tam 2 dni później, na ulicę wyszło pół miliona Budapesztu, pół miliona ludzi. Pół miliona w 10-milionowym kraju. To jest tak, jakby w Warszawie wyszło 2 miliony ludzi. Tak? Nie było takiej demonstracji w Polsce nigdy, ani nawet nie było półmilionowej, nie przypominam. No, pielgrzymki papieskie, ale to było zupełnie z innego porządku zjawisko. Tak? Polityczne nie przypominam sobie żadnej demonstracji, która by w cieniu przypominała tamtą. Pół miliona ludzi przyszło, żeby wyrazić swój wstrząs.
Oni poczuli wtedy, że jest nieprawdopodobna siła, tak, że coś się dzieje, że coś się stało dobrego z narodem Węgier, znaczy dobrego w tej ich klęsce politycznej. I wtedy zastanawiali się szybko, jak to zagospodarować. No właśnie to jest w tym też taki jego geniusz Orbana, jak mi opowiadali, jak pytałem, jak oni reagowali, bo to tak po ludzku ciekawe, tak, dla dziennikarza, jak oni się zachowali, jak się dowiedzieli nagle o tej klęsce, kiedy byli pewni zwycięstwa. No, że jedni płakali, inni się wściekali, coś tam, Orbán po prostu żaden mięsień mu nie drgnął. Natychmiast po chwili zaczął analizować sytuację i planować wszystkie następne kroki. No i najpierw zanalizowali przyczyny, dlaczego doszło do takiej porażki, nazwali te przyczyny, uznali, że przegrali raz, bo kampania była słaba, dwa, bo za bardzo byli przekonani, że wygrają i po prostu się nie przykładali. Trzy, że ich partia tak naprawdę jest bardzo taką partią medialną, taką trochę wydmuszką, że nie jest partią silnie zakorzenioną społecznie. Że owszem, oni dostali dobry wynik, ale nie mają kontaktu realnego z wyborcami. To była partia, która miała wtedy 5000 członków, że w tych miastach, na wsiach gdzieś tam ich nie ma. Tak? I że to był powód, a socjaliści, którzy siedzieli po cichu, pracowali jak mrówki, ściągnęli dobrych ekspertów z zachodu i wygrali tę sytuację. No i oni wtedy postanowili, okej, to my musimy zbudować silną partię, mocno zakorzenioną społecznie, tak? Która głęboko siedzi z ludźmi, która ma kontakt z ludźmi. Dokładnie opisali sobie, czego im brakowało, tak? Opisali, brakowało nam tego, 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 w związku z tym musimy to, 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 to i to zbudować. I wpadli na świetny pomysł, wezwali obywateli, Węgrów do tego, żeby organizowali takie, to się nazywało tam kręgi obywatelskie. Czyli takie nieformalne grupy społeczne, które zajmowały się załatwianiem ich spraw, nie wspieraniem Viktora Orbana, czy nie wspieraniem Fideszu, partii politycznej, ale działalnością taką obywatelską. Młode matki niech się zajmują swoim losem, tak, organizowaniem swoich, rozwiązywaniem swoich problemów. Producenci wina niech sobie zgromadzą się i dyskutują o tym, jak polepszyć ich warunki tam robienia biznesu. Tak? Poeci i piosenkarze spotykali się dosłownie i tam sobie czytali wspólnie wiersze, robili jakieś tam pokazy, występy i tak dalej. Najrozmaitsze grupy w miastach, na wsiach, w ośrodkach akademickich, naukowcy zaczęli się spotykać i rozmawiać ze sobą. Wyobraźcie sobie Państwo, że w ciągu 2 miesięcy po tym wezwaniu Orbana powstało 11 tysięcy takich no nie stowarzyszeń, bo one nie były formalizowane, tak? Takich grup społecznych w całych Węgrzech. To malutki kraj przecież, 4 razy mniejszy od Polski. 11 tysięcy takich grup, które zaczęły się aktywnie zajmować swoim otoczeniem, sobą, swoimi problemami, swoją miejscowością, osiedlem, ulicą, czymś tam. I oni zaczęli aktywnie działać. Powołali z kolei Orbán i jego przyjaciele powołali fundację, która koordynowała ich działalność, jakoś ułatwiała im działalność, robili takie kodeksy dobrych praktyk, przekazywali sobie informacje, podawali telefony, gdzie można dzwonić, radzić się i tak dalej. Nie formalizowali, tylko to był nieformalny ruch. Im bardzo zależało, zresztą taka w ogóle od pewnego momentu była filozofia działania Fideszu, która, nie ukrywam, niezwykle mi się podoba, żeby uaktywnić obywateli. Tak? Oni zresztą zmienili swoją nazwę na Partia Obywatelska. Z tym, że to słowo, którego oni używają, po węgiersku brzmi polgár, obywatel. Właśnie nie tylko obywatel, to jest coś między, po węgiersku słowo polgári znaczy coś między obywatel a mieszczanin. <clears throat> W sensie takim, że to oznacza kogoś, kto coś ma, coś osiągnął w życiu, albo ma mieszkanie, pracę chociaż, rodzinę, dziecko, coś tam. Znaczy nie jest marginesem społecznym czy bezrobotnym, tylko takim rokującym obywatelem, tak? Tym, który może zbudować dostatek i siłę tego państwa, a jednocześnie jest obywatelem świadomym tego, swojej tradycji, historii, kultury, jest zaangażowany w pracę, niekoniecznie we wspieranie partii, tak? Ale w załatwianie tego, żeby na ulicy Piotrkowskiej było coś tam, tak? Odnowiono kamienicę jakąś, czy nie wiem, coś, tak by to pewnie u nas wyglądało, tak? Czy żeby ci winiarze, czy producenci cegieł mogli załatwić jakiś swój problem. Oni od początku chcieli upodmiotowić obywateli. Znaczy nie od początku, od pewnego momentu, kiedy jakby ta idea gdzieś tam się zakodowała głęboko, chcieli upodmiotowić obywateli. Powiedzieli, to wy jesteście tutaj najważniejsi, tak? To wy macie działać, to wy musicie być aktywni, bo to wy zmienicie Węgry. To wydaje mi się niezwykle cenne. To wydaje mi się coś, to jest coś, czego w Polsce niezwykle, niezwykle brakuje i powinniśmy się, i tego warto by się od nich nauczyć. Po 2 latach Orbán zaprosił ich do partii. Tak? 2 lata później zrobił jakąś taką, miał przemowę, podczas zaprosił tych członków tych kręgów obywatelskich do wstąpienia do partii. Nie wszyscy wstąpili, ale w ciągu tych 2 lat liczba członków z 5 tysięcy zwiększyła się do prawie 40 tysięcy. Oprócz tego Orbán rozmawiał z bardzo wieloma środowiskami, które już istniejącymi, z wieloma organizacjami, z małymi ruchami politycznymi, z rozmaitą taką drobnicą prawicową, centrową, rozmaitą, ale też nie tylko z takimi czysto politycznymi organizacjami, które namawiał do tego, żeby weszły do takiej szerokiej, na szeroką platformę, którą budował Orbán. Tworzyli, nie wiem, platformę dla kobiet, tak? Platformę dla robotników, dla różnych grup zawodowych i społecznych, żeby one się w tym mogły się w ramach Fideszu odnaleźć. I tak tą drogą bardzo mozolnej pracy stworzył tak silne ugrupowanie.
Musicie sobie Państwo uświadomić, czego to wymagało. Z jednej strony nieprawdopodobnej empatii, takiego zrozumienia potrzeb drugiej strony, tak? Jak jest się dużą partią, tak nagle się przejść do jakiejś małej organizacji, no to ona ma jakieś tam poczucie autonomii, własnej wartości, no boi się, że ten duży Fidesz go zje, tak? Więc on musiał ich z każdym negocjować i dać mu takie warunki, żeby poczuł się bezpiecznie. Z drugiej strony, jak przychodziły te dziesiątki tysięcy ludzi do partii, no to ci starzy działacze, taki zakon, tak jak jest w PiSie zakon pisowski, no to oni nagle musieli się, ten zakon fidesowski musiał się nagle dzielić władzą, tak? To oni mieli przecież, oni obstawiali najważniejsze miejsce na listach, to oni zbierali wszelkie konfitury po wyborach samorządowych, to oni o wszystkim decydowali, tak? Oni zbudowali tę partię i nagle tu przychodzą jacyś kurde ludzie, którzy do tej pory nic nie robili, mają mieć takie same prawa jak my, tak? To wywołało oczywiście olbrzymią ilość napięć, kłótni, dyskusji i tak dalej. No ale to wymagało ciężkiej, ciężkiej pracy wielu ludzi, no i efekt jest wspaniały, tak? Polityczny. Porównajcie to sobie Państwo z historią ostatnich lat Prawa i Sprawiedliwości.
Za chwilę do tego wrócimy. Nie popędzajmy.
Proszę bardzo.